Afery z Bielmlekiem ciąg dalszy. Rolnicy z tej spółdzielni mleczarskiej przyjechali na posiedzenie Sejmowej Komisji Rolnictwa. Sprawą nieprawidłowości w tej spółce oraz w spółce Eskimos zajmą się teraz posłowie.
Temu to było jednorazowa pomoc, zastrzyk dany mleczarni spółdzielni przed wyborami, żeby, żeby dostać głosy.
Z naszych rozmów z rolnikami wynika, że problemy bielskiej spółdzielni wzięły się z jednej strony z przeinwestowania, z drugiej strony z niegospodarności prezesa tej spółdzielni, byłego wiceministra rolnictwa Tadeusza Romańczuka. O sprawie zrobiło się głośno w lipcu ubiegłego roku, kiedy to hodowcy przestali otrzymywać zapłatę za mleko. Pensji nie otrzymywali również pracownicy spółdzielni. Aby spłacić te zobowiązania, spółdzielnia zaciągnęła ogromny kredyt z poręczeniem Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Zdaniem opozycji K O W R utopił w spółce trzydzieści milionów złotych.
Jeżeli firma ma dwieście pięćdziesiąt milionów długu, to jaka zasadność jest udzielania jej trzydziestu milionów kredytu, wiedząc o tym z góry, że nigdy ten kredyt nie zostanie spłacony?
To Rada Nadzorcza zezwalała zarządowi na zaciąganie e, kredytów do stu pięćdziesięciu milionów. Co to oznacza? E, Prezes zarządu weźmie kredyt, ale jeżeli go nie spłaci, spółdzielnia upada i to rolnicy dopłacają e, z własnych pieniędzy. Czyli e, zostało nam część wypłacona tym poręczeniem e, kredytu z K O W R u, ale tylko część i tak naprawdę do tej pory nie wiemy, co się stało z resztą pieniędzy. My możemy tylko się domyślać, że zostały spłacone być może zaległości za prąd, za wodę, bo, bo nikt nam tych informacji nie udziela.
Na posiedzeniu Sejmowej Komisji Rolnictwa pojawił się również minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski. Odpowiadał on na zarzuty opozycji rolników. Jak twierdził, żadnych nieprawidłowości w spółce Bielmlek do tej pory jeszcze nie wykryto.
Spółdzielnia przedstawiła pewien plan naprawczy dla zbilansowania swoich, swojego budżetu i uruchomienia produkcji, a rolnicy mieli zaległości w zapłaceniu za dostarczone mleko, to moim obowiązkiem było udzielenie tej spółdzielni, która o to wystąpiła. Która o to wystąpiła zarówno poprzez władze spółdzielni, ale również przez rolników, Radę Nadzorczą. W tej, w tej sprawie interweniowali u mnie przedstawiciele, jest zresztą stosowne pismo Podlaskiej Izby Rolniczej, Krajowej Rady Izb Rolniczych, to nieudzielenie pomocy byłoby wtedy skandalem i można by powiedzieć, że przy bierności ministra rolnictwa upadła kolejna spółdzielnia mleczarska.
Chcieliśmy usłyszeć wytłumaczenie i odpowiedzi na nasze pytania i wątpliwości. A usłyszeliśmy właściwie wyśmiewczy, cyniczny atak, że atakujemy ministra, który chciał pomóc rolnikom.
Ja nie znam nieprawidłowości w Bielmleku. Jest to firma, która inwestowała w swoją część przetwórczą, przede wszystkim w bardzo nowoczesną instalację do produkcji mleka w proszku. Działalność na tym segmencie czy tym asortymencie jest bardzo dochodowa, ale trzeba mieć bardzo nis- niskie koszty wytwarzania. Stare instalacje do produkcji mleka w proszku są tak drogie w utrzymaniu i tyle kosztów generują, że to się staje mało opłacalne. Bielmlek zainwestował i może przesadził, może przeinwestował.
Pod koniec listopada ubiegłego roku do Bielmleku wkroczyło C B A. Prokuratura Regionalna w Warszawie prowadzi śledztwo o wyłudzenie kredytu i niegospodarność. Wyjaśnianie tej sprawy trwa. Tymczasem rolnicy popadają w coraz większe tarapaty finansowe.
Sytuacja jest trudna, no jeżeli rolnicy nie dostali pieniędzy za dostarczone produkty czy za dostarczone mleko, a tylko z tego żyją, to możemy sobie tylko wyobrazić, że być może ci rolnicy dzisiaj nawet na chleb nie mają. Nie mają przede wszystkim za co kredytów spłacać. To jest najważniejsze.
Minister, od ministra trzeba wymagać tego, żeby przestał kryć złodziei, którzy są tutaj na sali, którzy są z jego klubu parlamentar- parlamentarnego, którzy są z jego partii. Kradną pieniądze, niegospodarność to także złodziejstwo.
A też wiemy, że były e, spółdzielnie, podmioty, które chciały zaangażować się we współpracę i pomagać spółdzielni wyjść z tych długów, ale pan prezes nie chciał z nimi rozmawiać. Czyli tutaj tak naprawdę odbiera spółdzielni swoją osobą możliwość uratowania tej spółdzielni. Więc my po prostu naprawdę w tej chwili z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że uważamy, że to prezes dąży do tego, aby ta spółdzielnia upadła.